Bieg Panien Zwierzynieckich to z jednej strony łączenie historii i tradycji, z drugiej strony ze sportem, z aktywnością, na pamiątkę ucieczki, uciekania w zasadzie przed Tatarami sióstr Norbertanek. To jest 28. edycja, czyli prawie od 30 lat jest tutaj ten bieg organizowany. Taka impreza ponad też dzielnicowa, ponieważ organizuje ją też Dworek Białopławnicki, Dzielnica Siódma i oczywiście Klub Zwierzyniecki.
Mieliśmy przeszło 600 uczestników z całej dzielnicy, a więc bardzo dużo dzieciaków, ale także rodzice, nauczyciele uczestniczyli w tych biegach, a poza tym mieliśmy pokazy rozlicznych miejskich jednostek, Straży Pożarnej, policji.
Reprezentuję szkołę podstawową nr 72, jestem nauczycielem wychowania fizycznego i reprezentuję nasze dzieciaki od klasy pierwszej do klasy ósmej. Udało się wygrać złoto, ale dodam, że trzy pierwsze miejsca to właśnie nasza szkoła 72, także jesteśmy zadowoleni i teraz czekamy na wyniki jeszcze dzieciaków, które są najważniejsze, ale...
Trzecie miejsce, ale ciężko było, ciężko. Warto wziąć udział. W przyszłym roku naprawdę bardzo fajnie.
Tak. Bardzo super.
Powiedzieć, pozdrawiam wszystkich ze szkoły podstawowej numer 32.
Pozdrawiamy wszystkich. Tak. Tak.